Siemanko ludziska, z tej strony mcenderjockey i witam was w krótkim kolejnym odcinku z Serious Sam 3. Nie będą to takiej misje, jak nagrywałem wcześniej. Tylko jak już zobaczyliście na moim kanale, będzie to tryb przetrwania, czyli tutaj jak widzicie nawet na zasadach, żeby przetrwać jak najdłużej i żeby wszystko. No i to wszystko. I wcześniej byliśmy na takiej mapie Medina Defender, a teraz jesteśmy na willi. I w willi jest trochę głupio, bo mamy na początek tylko pistolet, później strzelbę, a później młot i potem się zaczynają pojawiać szkielety, ale najpierw są te ci bezgłowi kamikaze, raczej no, bezgłowi strzelcy, potem są wybuchający kamikaze i potem są szkielety i dalej mi się nie udało już dojść, ale może tym razem mi się uda. Tak więc zaczynamy. Aha, i tutaj oczywiście nie ma HP, trzeba na jednym kapcu wszystko przeżyć, no. To był mój błąd, mój błąd. Fuck! Nie, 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 nie. Oho, już lecą. No i sorry ludzie, już mamy... Oho, już mamy 82 hapca, a dopiero 50 minut, no, sekund. Za chwilę mi się strzelba pojawi. Aha, i tutaj też amunicji nie ma, więc... Pistolet jest nieskończona amunicja, ale strzelba to co innego. Combo, combo. O te. Fuck! O ile się nie mylę, powinna być już strzelba. Wow. Jest. O, ty cwelu pieprzony. Przy tych strzelających z tego pistoletu to ja nie mogę stać w miejscu, bo oni we mnie wycelują. A jeśli będzie koło tego posągu młot, to znaczy, że mi się zaraz te pojawią te szkielety. Oho. Tak więc zaczynamy. Trudniejszy poziom. Shit. Teraz, moi mili, mamy większy problem. Lecą już tu.
Ich je można łatwo rozpoznać po głosie. Jak kopytami walą. Nie! Ach. Tak, niestety. Ale wiecie co? Przejdziemy teraz do innej mapy, bo willa to jest naprawdę taka trudna trochę dla prosów, a ja żadnym prosem nie jestem w tej grze, więc można przerwać grę i wejść na... O, na to można wejść, bo tutaj też jest dość tak fajnie, ale jest więcej rzeczy do zrobienia. Do zebrania raczej, więcej gunów. Tak więc lecimy. Wow, troszkę zlagowało. Na pierwszą walkę zrzucą się ci, te skorpiony. Słychać ich już. Szlak. Okej, pancerz się przyda. Fuck! Okej. Okej. Załatwione. Wow! To tego nie miałem jak uniknąć, no sorry. Uff. Ale fart. O tak. Strzelba automatyczna się przyda. Ale nie na kamikaze. Na kamikaze to co innego. Jednak na kamikaze to co innego. Za mną jest wielka armia. No nie. Czego on jeszcze tutaj chce ode mnie? Fuck! Minuta 54 dopiero. Nie! Kryć się. Okej, wow. A, ma. Okej. Słychać tych grubasów. Nie, i oni? Okej. Fuck! Nie tak szybko, ziomy.
Dobra, teraz mi się przyda apteczka. Apteczka, natychmiast. Okej, tu już żadnej ochrony nawet nie ma. Okej, 100 hapca i nie mogę tego zmarnować. Ach, kuźwa. Ach. No dobra, moi mili. Ja się będę z wami teraz żegnał. Niestety nie udało się dotrzeć nawet do 5 minut. Ani nawet żadnego medalu nie zdobyłem. Ale nawet dość ciekawie było, no sami przyznajcie. Tak więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, no i pa pa.